Strategia w oparciu o MACD i Parabolic. Czego potrzebujemy? MACD oraz Parabolic. Interwały czasowe to H4 oraz D1. Warunki wejścia dla pozycji długiej. MACD wskazuje na trend wzrostowy. Cena znajduje się ponad Parabolic. Stop loss ustawiamy pod Parabolic. Take profit przestawiamy razem ze wzrostem Parabolic. Warunki wejścia dla pozycji krótkiej. MACD wskazuje na trend spadkowy. Cena znajduje się pod Parabolic. Stop loss ustawiamy nad Parabolic. Take profit przestawiamy razem ze spadkiem Parabolic. Tak będzie wyglądał nasz ekran. A teraz przejdźmy do platformy inwestycyjnej MetaTrader 4 Admiral Markets. Czyli na początku potrzebujemy MACD, oscylatory, MACD oraz Parabolic. Najlepiej zrobić inny kolor na białym tle oraz powiększyć kropki. Jest to interwał 4-godzinowy pary walutowej USD-CAD. Trend wzrostowy rozpoczyna się wtedy, kiedy MACD jest dodatni. Czyli załóżmy, że tutaj mamy cały czas trend wzrostowy. Nasze wejście w pozycję powinno odbywać się wtedy, kiedy Parabolic wskazuje na trend wzrostowy. Czyli cena jest ponad Parabolic. Czyli w tym momencie byśmy wchodzili w pozycję długą i zamknęlibyśmy pozycję dopiero po 200 pipsach zysku. Naszym kolejnym wejściem, na przykład w pozycję krótką, byłoby w tym momencie. MACD jest ujemne, Parabolic wskazuje na trend spadkowy i pozycję trzymalibyśmy do dnia dzisiejszego. Czyli od sygnału Parabolic minęło już 400 pipsów, a trend dalej jest spadkowy.